A co się dzieje, gdy żyjesz ze świadomością, że imię Pana jest z tobą, jest w tobie, że idziesz w imię Pana? Wow! Dziś między innymi o tym, więc rozbieg i lecimy. Frajda życia z Bogiem, słowo daje. Dziś w wersji espresso, jednowątkowo, krótko i na temat. Kontynuujemy ten inspirujący cykl poświęcony imionom Boga, które Bóg zostawił w swoim słowie, w Biblii. A ja miałem przyjemność spisać je w mojej książce Poznaj Go, 77 imion Boga. Dzisiaj chcę przyjrzeć się tak bardzo praktycznie temu, co widzimy. Przeskoczmy od razu do słowa, bo słowo jest najważniejsze. W pierwszej księdze Samuela, w rozdziale 17, gdzie opisana jest walka Dawida z Goliatem. Bo nie wiem, czy zwróciliście uwagę, że gdy Dawid szedł, aby pokonać Goliata, to miał ze sobą, no właśnie, co miał ze sobą? Pamiętacie? No tak, miał ze sobą proce i kamienie. Ale okazuje się, że miał coś jeszcze. W wersecie 45 czytamy: Dawid odrzekł Filistinowi, czyli Goliatowi: ty idziesz na mnie z mieczem, dzidą i zakrzywionym nożem, ja zaś idę na ciebie w imię Pana zastępów, Boga wojsk izraelskich, którym urągałeś. Dziś właśnie wyda cię Pan w moje ręce, pokonam cię i utnę ci głowę. I dalej jest brutalny opis tego, co się stanie z Goliatem i z tym, co po nim zostanie. Bardzo ważny element. Chcę, żebyśmy to zobaczyli w kontekście imion Boga, w kontekście tego, do jakich rozważań zachęcam was, ale też siebie, bo cały czas żyję tym tematem. To jest niezwykłe, że Dawid idzie w imię Pana. On ma takie zrozumienie, że idzie w imię Pana. W imię Pana to znaczy ma świadomość, że Bóg go posłał, że Dawid reprezentuje Boga. I widać tu na pewno świadomość przymierza, bo wcześniej Dawid zwraca uwagę, że kim jest ten nieobrzezany Filistyn, tak? Więc Dawid ma świadomość, że on, Dawid, jest w przymierzu z Bogiem, a ten Filistyn nie jest w przymierzu z Bogiem. No właśnie, ale zobaczcie, że pojawia się tu wątek imienia Boga. Dawid wylicza, okej, Filistynie, Goliacie, ty masz miecz, dzidę i zakrzywiony nóż. I idziesz na mnie z tą bronią, którą po ludzku rzeczywiście możesz mnie poszlachtować, przekłuć, przebić, rozpłatać, rozciąć. A ja idę na ciebie w imię Pana zastępów. Zobaczcie, Dawid wypowiada imię Pan zastępów. Pan zastępów, czyli dowódca wojsk niebieskich, czyli najwyższa potęga militarna, najwyższa siła, najwyższy autorytet. I mówi, że jest to Bóg wojsk izraelskich, czyli ogłasza nad sobą, ogłasza nad wojskami izraelskimi Boże zwycięstwo. Wypowiada słowa wiary. I dzięki tym słowom wiary za chwilę zwykła proca i jeden kamień wystarczy, żeby pokonać Goliata. Ale zobaczcie, że sekret wiary Goliata polega na tym, że on te słowa wydobywa ze swojego serca za pomocą ust. Że on wypowiada słowa wiary, wypowiada imię Pana. I to jest cudowny przykład tego, w jaki sposób imię Pana może być twoją bronią w dzisiejszej sytuacji. Jeśli masz już egzemplarz tej książki, to gratuluję. Jeżeli nie, to zachęcam. Kup ją dzisiaj, bo ona zrewolucjonizuje twoją modlitwę. Akurat otworzył mi się rozdział o Bogu, którego imię brzmi Bóg, który mówi: nie martw się. Może dzisiaj jesteś w jakimś kłopocie, w jakiejś trudnej sytuacji, ale możesz wtedy ogłosić nad swoim życiem: mam Boga, który mówi do mnie, nie martw się. Mój Bóg mówi do mnie, nie martw się, tylko ufaj mi. Ufaj mi i działaj z wiarą. Żyj z wiarą. Żyj z przekonaniem, żyj w posłuszeństwie mojemu słowu. Może otworzył mi się rozdział Bóg Najwyższy. Może dzisiaj potrzebujesz takiego imienia. Może przytłaczają cię jakieś okoliczności i musisz ogłosić w swoim życiu, ale Bóg jest najwyższy. Bóg jest Bogiem ponad wszystko. Kiedy zaczniesz tak mówić, kiedy zaczniesz tak myśleć, bo pamiętacie, że sekret życia wiary to jest myślę z wiarą, mówię z wiarą, działam z wiarą. Uczymy tego w Apostolskim Ruchu Wiary, uczymy we wspólnocie Chefsiba i innych wspólnotach ARW. Myślę z wiarą, mówię z wiarą, działam z wiarą. I kiedy mam imiona Boga, to to jest dodatkowy arsenał choćby 77 pocisków nie do zatrzymania. Dzięki tym imionom możesz zwyciężać każdą okoliczność. Więc zajrzyj sobie dzisiaj może do tej książki, ale przede wszystkim do Słowa Bożego, bo tam masz komplet wersetów z imionami Boga. Zajrzyj do dzisiejszej liturgii Słowa i przekonaj się, bo w zasadzie codziennie w tych fragmentach, które Kościół w swojej mądrości i miłości kładzie przed nami, możemy znaleźć tam jakieś określenia Pana, Jego cechy, Jego przymioty, Jego charakteru, Jego natury. I kiedy wypowiadasz je przeciw okolicznościom, kiedy ogłaszasz je z wiarą, to one stają się rzeczywistością w twoim życiu.
Boża zasada, wypowiedziane słowo staje się rzeczywistością w moim życiu. Bogu dzięki. Duchu Święty, pomóż nam żyć w ten sposób. Tyle na dziś. Jeśli spodobało Ci się to nagranie, wyraź aprobatę, zostaw polubienie, zostaw komentarz, udostępnij to nagranie. Niech się niesie dobra wieść o frajdzie życia z Bogiem, o imionach Boga, które możemy poznawać dzięki Jego Słowu. Do zobaczenia przy kolejnej okazji.